Cześć kochani, witam Was serdecznie wieczorem w czwartek. Tak, tak, dobrze widzicie. Jestem w świątecznej piżamce, ale to nieważne, ona po prostu jest tak milutka, tak ciepła, a dzisiaj jest strasznie zimno w ogóle, chłodno, chodzę, nie mogę się dogrzać. Jestem cała czerwona, wyszłam właśnie z kąpieli i stoję i słuchajcie, ja tu na obiad ziemniaczki, gulasz z indyka w sosie koperkowym. Mówię, przyjdzie dziecko z przedszkola, zje. No ale co, moje dziecko każe mi gotować sobie kluski, makaron. I to już trzeci raz dzisiaj. Kurde, martwię się, bo on nic innego nie chce jeść. Chociaż 2 dni temu zjadł trochę kotleta. Ale to w szoku byłam. Myślałam, że No i co? Moja radość się szybko skończyła, bo nadal znowu wrócił do makaronu, do klusek. Wzięłam mu tu troszkę masełka, chociaż żeby jakiś tłuszcz miał, bo tłuszcz pomaga we wchłanianiu się witamin. Słucham, kochanie, co robisz? Co robisz? Ale wieżę zbudowałeś. Będziesz jadł kluski? Aleks, kluski zjesz? Taka duża, widzę. Mhm. No cóż, dziecko chce. Damy kluski. Proszę. Nie rączką. Łyżeczką proszę jeść ładnie. Łyżeczką. O, leker. No jedz. Dobre i to. Słuchajcie, jak oglądają mnie mamy, które mają dzieci z wybiórczością pokarmową, dajcie znać, jak sobie z tym radzicie, bo no zamartwiam się. Kupiłam mu witaminy i wiecie co, właśnie muszę wam coś powiedzieć. Kupiłam mu te witaminy. To są najzwyklejsze z prostym składem witaminy dla dzieci w formie żelków, w kształcie misia. Słuchajcie, on wcześniej brał taki kwasy omega-3, takie pomarańczowe żelki i w środku był właśnie ten omega-3. I któraś z Was się pyta, czy on jeszcze to bierze w komentarzach. Nie, on już tego nie bierze, bo mi się wydawało, że to nic nie zmienia. Natomiast te witaminy, które mu kupuję, to jest taki jedna tabletka 2 razy dziennie. Ja mu daję 2 misie od razu rano po śniadaniu i już później cały dzień nic. I to jest skład. 50% witamina A, witaminy z grupy B, B3, B6, 100% zapotrzebowanie dzienne, kwas foliowy, biotyna, witamina B12, witamina C, witamina D, w tym witamina E. Witamina D też 100%, witamina E też 100%. I wiecie co, naprawdę to jest najprostszy skład, najpotrzebniejsze witaminy i mi się wydaje, że po tym mu ruszył apetyt. Co prawda nie je jeszcze wszystkiego, ale je więcej tych swoich ulubionych rzeczy, czyli makaron, zaczął jeść jajka, omlety, jajka smażone. Także warto. Najprostsze czasem rzeczy najlepiej działają. Sobie kupiłam z tej samej serii też takie żelki, tylko dla dorosłych, multivitamina. Tu też jest prosty skład, tylko takie troszeczkę inne, no bo dla dorosłych.
Warto, naprawdę, jeśli ktoś ma w pobliżu Kruidvat, także polecam tam pójść i zakupić. Znowu jadłam truskawki, zobaczcie, ja uwielbiam truskawki z owsianką, ale zobaczcie, jak moja skóra wygląda. Widzicie? Jak to sobie z tym radzić? I wapno piję, jakoś mi... No niestety truskawki nie są dla mnie. Zobaczcie, wiecie, że jeszcze mamy rozebrany kominek. Od tamtej pory właśnie, co przyszli i on nam tak dymił, rozebrali go. Ale słuchajcie, na szczęście znalazłam, pokazywałam wam ten kamień przy kominku. Uwielbiam go. Ja to jestem sroka. Lubię, jak się coś troszkę błyszczy. Znalazłam fachowca z polecenia naszego elektryka i przyjdzie do nas po urlopie. Także ten temat też już będzie załatwiony, no bo spójrzcie sami, jak to wygląda. No koszmar. Byłam dzisiaj na zakupach w Kringloopie w Roosendalu i oto perełeczki, które wyłowiłam. Pierwsze, co wpadło mi w oko, to takie malutkie deseczki do krojenia mini, ale szybko i chętnie wzięłam je ze sobą do domu, ponieważ często mi jest potrzebny kawałek deski, że tak powiem, żeby pokroić chociażby pomidora, a szkoda mi jest brać z całej dużej deski pomidora, jajko, ogórka, troszkę szczypiorku. Także one są super. Tu taki mały dzbanek z uchwytem. Często robię omleta, więc wygodniej mi jest trzymać uchwyt w ręku i ubijać to, co jest w środku. Znalazłam taką słodką, uroczą maselniczkę. Kubeczek dziecięcy. Kubków u mnie jest mnóstwo, ale ten taki słodziak mi się wydał wiosenny dla Aleksa. W związku z tym, że nasz pies ma uczulenie na metalowe miski, kupiłam coś takiego. Nie wiem, może to jest do zapiekania. W każdym razie u mnie w domu będzie to robiło za miski dla mojego psa. Jedna na picie, druga na jedzenie. Są to miski ceramiczne i kupiłam taki słój, ponieważ zbliża się wielkimi krokami sezon ogórkowy. Chętnie tutaj zrobię ogórki małosolne, a jak nie, to gorący sezon też się zbliża. Będę kupywała dużo cytrusów, bo robię lemoniadę do picia lub wyciskam soki, więc fajnie tu będą wyglądały pomieszane na przykład limonki z żółtą cytryną.
Kupiłam też koce. Wybierałam takie koce, żeby pasowały do mojego wnętrza, ponieważ nie lubię takich pstrokatych kolorów. Czarny, taki z wzorkiem. One są niezwykle miłe w dotyku. Dwa takie szaro-beżowe, jeden czarny i poduchę na kanapie, na kanapę. Ten bałagan w nowej sypialni, znaczy w sypialni gościnnej, spowodowany jest zakupem takiej, głośno, takiej ławki siedziska na tył łóżka naszego. Długo szukałam, żeby zgrać jakoś kolory do tego łóżka, co mamy, do fotelu, do zasłon, ale jakoś się udało. Zaraz Krzysiek złoży, to zobaczymy w okazałości całej, jak to będzie wyglądać. Tak to mniej więcej wygląda. Tu normalnie leży taki duży dywan, ale ściągnięty jest do prania, bo tutaj był mały wypadek z nim. Ale słuchajcie, super jest to siedzisko. Zawsze mi brakowało czegoś, żeby gdzieś wstać sobie, siąść, założyć piżamę, niekoniecznie tłuc się po tym łóżku. Poza tym wiecie, co jest fajnego tu? Że to jest ze schowkiem. I tu jest naprawdę, o, bardzo dużo miejsca. Że kano by cały wszedł. I to jest na sprężynach, nie zamyka się, jak jest otwarte, nie trzeba trzymać. Można tu schować dodatkowe koce albo dodatkową pościel, właśnie jakieś ochraniacze na materac. Także naprawdę bardzo fajne to jest. Uważam to za konieczny mebel w sypialni. Dziś porozsadzam sobie sałatę, bo już strasznie dużo urosła. Wsadziłam tutaj sałatę masłową i sałatę australijska żółta, coś takiego, australische helle, nie wiem. W każdym bądź razie dwa rodzaje sałaty. Zobaczcie, jaka ona już jest duża. To jest jedna. Muszę to porozsadzać, bo ona nie da rady, szkoda jej tu dłużej. A kto tu mi włącza kamerę? Halo? A to jeden. Zaraz będziemy przesadzać sałatę.
Porozsadzam sobie w takie pojemniki. Nigdy nie wiem, jaka to jest, jaki rodzaj. 10 centymetrów. Mam tutaj ziemię uniwersalną trochę i ziemię do wysiewów. Do wysiewów to już raczej jest niepotrzebna, ale że mam mało uniwersalnej, zmieszam sobie. Mam też troszkę perlitu tutaj, co będzie trzymało wilgoć. Wsypujemy tu do pojemników. Muszę teraz wydobyć jakoś jedną sałatę, sałatę masłową. Wyciągniemy jakoś. Kurde, zamiast od razu ją siać inaczej. A nie mam, zobaczcie. Nie wiem, czy ja to dobrze robię, bo robię to pierwszy raz. Strasznie delikatna jest ta sałata. Następny pojemniczek. Wsypujemy ziemię. Najpierw robię te masłowe, żeby mi się nie pomyliły. Ależ one mi się... O, mam taką zgródkę. Sadzam. O, ta na pewno będzie dobrze wsadzona. Co, kochanie? Mama sadzi sałatkę. Będziemy jeść, prawda? O! Dwie mamy. I następny pojemnik. Boże, patrzę, co on tam robi, bo te jego pomysły czasem, to mówię Wam. Robię sobie zagłębienie masłową. Wiem, że jak sadzonki pomidorów się wyciągną, to można je głębiej sadzić, zakopać w ziemi, aż po same liścienie. A sałata? Nie wiem. Ale dowiemy się. Zobaczymy, jak będzie potem.